Tym razem witam serdecznie z Urzędu Gminy Jasienica, gdzie z panem wójtem będziemy rozmawiać m.in. o tym, jaki rok 2013 był dla gminy Jasienica i jakie są plany na najbliższe miesiące. Panie wójcie, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
To zacznijmy od podsumowania roku 2013. Rok pechowy czy raczej szczęśliwy dla gminy?
Myślę, że udany rok, ponieważ wszystkie inwestycje, które zostały zaplanowane w budżecie, znalazły realizację szczęśliwą, więc z tego się bardzo cieszymy, bo na pewno samorządy lokalne dzisiaj przeżywają różne problemy i niezależne są od danego samorządu, ponieważ informacje, które wpływają do projektów budżetów z Ministerstwa Finansów, na przykład odnośnie udziałów w podatkach od osób fizycznych i prawnych, no nie jest to informacja wiążąca i okazuje się później, że pod koniec roku nie do końca jest to realizowane, no i nie całość kwot wpływa, bo jest to szacunek. Jest to uzależnione od tego, jak w danym roku mieszkańcy mają zatrudnienie, w jakiej wysokości wynagrodzenie i tak dalej. Więc to zawsze jest wielką niewiadomą, czy dany budżet da się zamknąć. Akurat w gminie Jasienica mieliśmy troszeczkę inwestycji również w roku poprzednim, gdzie udało nam się oddać do użytku kompleks terenów sportowych w Wieszczętach przy zespole szkolno-przedszkolnym. Tutaj boisko poliuretanowe z bieżnią. Myślę, że taki kompleks, który wzmocnił jeszcze dodatkowo tą sytuację rekreacji i można powiedzieć wychowania fizycznego w tej placówce. Wcześniej wybudowaliśmy tam salę gimnastyczną, jesteśmy w trakcie już termomodernizacji tej placówki, więc powolutku warunki w tej szkole no, już będą na bardzo wysokim poziomie. Zresztą jest to chyba jedna z ostatnich też inwestycji, czy przedostatnich, ponieważ jeszcze w tym roku zaplanowaliśmy boisko poliuretanowe w Świętoszówce przy szkole podstawowej, jak również termomodernizację tego obiektu. Natomiast trzeba powiedzieć, że no, posiadamy na terenie gminy Jasienica 13 placówek oświatowych, gdzie no, poza tymi, które wymieniłem, wszystkie zostały wyremontowane, można powiedzieć, od podstaw poprzez wymianę okien, czasem dachów nawet, wyposażenia, remontów takich, które podnoszą estetykę. Nie mówiąc o budowie, wybudowaliśmy 3 orliki w ostatnim czasie, no to kompleksy duże, wcześniej boiska, blisko boisko z tego programu, jak również pozostałe tereny rekreacyjne. To daje duży potencjał i możliwości dla naszych mieszkańców i młodzieży. Również w zeszłym roku oddaliśmy do użytku halę lekkoatletyczną, która no, wydaje mi się, że jest pierwszą taką na południu tutaj Polski, gdzie dyscyplina sportu, może nie przez wszystkich uprawiana, skoku o tyczce, gdzie klub sportowy Olimp funkcjonujący w Mazańcowicach w tej placówce odnosi bardzo duże sukcesy na płaszczyźnie i kraju, i świata. Mamy tam ludzi, którzy po prostu no, swoją pasję przekładają na edukację następnego pokolenia w tej dyscyplinie sportu. Nadmienić należy, że również odbyły się teraz w sobotę zawody w kategorii Mistrzostw Śląska właśnie na tej hali, więc to cieszy, że ten obiekt nie tylko został wybudowany, ale żyje, no i przynosi satysfakcję tym, którzy trenują, jak również tym, którzy będą przyjeżdżać i brać udział w zawodach. Dużym wydarzeniem zeszłego roku również jest rozpoczęcie budowy Jasienicko-Niskoemisyjnej Strefy Przemysłowej. To inwestycja, która no, została tak kiedyś zaproponowana przeze mnie Radzie Gminy, czy byśmy nie spróbowali w tym sektorze pomyśleć, aby gmina Jasienica w przyszłości miała środki finansowe na realizację zadań własnych. Wybudujemy infrastrukturę. Wcześniej, no, trzeba powiedzieć, no, kupiliśmy grunt na gminę. 71 hektarów gruntu został on przekwalifikowany i w studium, i w planie pod działalność przemysłowo-usługową. Pozyskaliśmy grant, dofinansowanie pełnego uzbrojenia tego terenu. Będą się tam znajdować rurociągi, gazociągi, kanalizacja i co najważniejsze kanalizacja deszczowa z dwoma zbiornikami retencyjnymi, z jednym zbiornikiem podziemnym, bardzo dużym PPOŻ, która zabezpieczy możliwość no, opadu dużej ilości wody. Zeszły rok również to kwestia wypuszczenia przez gminę obligacji i na 31 milionów wypuściliśmy obligacje, można powiedzieć, pod względem zadłużenia. Mieliśmy takie zadłużenie, chcieliśmy, aby no, lepiej zarządzać finansami, no i to się udało, ponieważ kredyty, które wcześniej były zaciągnięte, <laughs> można powiedzieć, no, na funkcjonowanie oświaty, która przez no, niestety Kolejny rok jest niedofinansowana z budżetu państwa i gmina Jasienica w granicach 15 milionów rocznie dokłada do funkcjonowania oświaty z własnych podatków. Te kredyty wcześniej na to zostały zaciągnięte. No i oprocentowanie dzisiaj na obligacjach mamy w granicach 0,8% plus WIBOR, więc przy WIBORze, który był 2,7, to jest 3,5% kredytu. Takie oprocentowanie, no to jest to bardzo dobre, więc to przyniosło nam pozytywny też efekt pod względem zarządzania finansami publicznymi.
Panie wójcie, wspomniał pan o Jasienickiej Strefie Przemysłowej. Za nami jest mapa Jasienickiej Strefy Ekonomicznej. Czym różnią się te strefy?
Ale to nazwę możemy <laughs> tutaj rozszerzać, ponieważ pomysł był, abyśmy również byli włączeni w strefę przemysłową województwa śląskiego i takie deklaracje mam.
Czyli tylko nazwa.
Zwróciliśmy się do Katowickiej Strefy Przemysłowej, czy jest możliwość, aby Jasienica była objęta tą strefą. Otrzymałem informację, że tak, jak najbardziej. Natomiast no, troszeczkę nas zaniepokoiła kwestia sytuacji no, w parlamencie, gdyż mówi się o tym, że te strefy mają zostać zlikwidowane. Czy tak jest, czy tak nie będzie, czy tak będzie, trudno powiedzieć, i że mają zmienić się też przepisy w ustawie odnośnie ulg w tych strefach. No i teraz zastanawiamy się, czy ten teren ma być włączony do strefy ekonomicznej, przemysłowej województwa śląskiego, czy będzie to teren przemysłowy tylko, można powiedzieć, niskoemisyjny, ponieważ chcielibyśmy, aby na tym terenie przedsiębiorcy, którzy zainwestują, mieli możliwość wybudowania farm fotowoltaicznych. To jest, można powiedzieć, wpisuje się no, w tą intencję, która na dzień dzisiejszy w następnym okresie roku 2014-2020 ma mieć no, duże dofinansowanie. W ogóle przedsiębiorczość, innowacyjność to jest chyba następny okres akcesyjny, do której Polska w strukturach Unii zmierza. Teren nasz będzie przygotowany, jeżeli zostanie podpisana ustawa o odnawialnych źródłach energii, na co czekamy, myślę, że w całej Polsce, to poznamy warunki, na jakich podmioty sektora biznesu, sektora publicznego i gospodarstwa domowe, osoby fizyczne będą mogły realizować to zadanie, które myślę, że no zostało na Polskę nałożone. 20% odnawialnych źródeł energii musimy mieć w globalnym zużyciu energii. No i tutaj nie ma wyjścia.
Panie wójcie, a teraz troszeczkę z innej beczki. Jakie atrakcje kulturalne, turystyczne czekają na osoby, które zdecydują się odwiedzić Jasienicę?
No, proszę Panią, na terenie gminy Jasienica funkcjonuje kilka klubów sportowych, akurat w dyscyplinie sportu w piłce nożnej. Rozwinięta sieć ponad 20 boisk różnego rodzaju, ponad wszystkie placówki oświatowe mają hale czy sale gimnastyczne. Akurat w Mazańcowicach mamy dwie hale, które mają 18 na 30 metrów, więc w każdym tym obiekcie dzieci, młodzież mają zaspokojone swoje potrzeby pod względem rekreacji i sportu. Również na pozostałym terenie gminy funkcjonują gminne ośrodki kultury, gdzie mamy 4 filie i ośrodek, który ma siedzibę w Jasienicy. Prowadzi zajęcia, można powiedzieć, od wczesnych godzin popołudniowych do wieczornych. Funkcjonuje ponad 50 różnych zespołów artystycznych, regionalnych, orkiestr, także kółka zainteresowań ceramiczne, malarskie, no, rzeźbiarskie. No, myślę, że każdy w zależności od zainteresowań może rozwijać swoje zainteresowania. Natomiast jeżeli chodzi o rekreację, no to trzeba przejechać po gminie. Gmina Jasienica to teren bardzo rozległy, bo mamy 14 sołectw. Nasze sołectwa Biery, Grodziec już wchodzą w te tereny podgórskie i mamy już dostęp do całych pasma Beskidów przez te dwa sołectwa. Jak również w tej części, gdzie graniczymy z Chybiem, mamy urokliwe, rozległe tereny stawów, gdzie te wszystkie wzniesienia i panorama tego terenu no, jest niepowtarzalna, więc najwyższe punkty gminy Jasienica to w okolicy Rudzicy, no, przy dobrym nasłonecznieniu no, możemy patrzeć, co dzieje się w Żorach i dalej. Tutaj na wzniesieniu Łaz no, obserwujemy, co dzieje się w Cieszynie i po stronie czeskiej, więc no, położenie jest bardzo ciekawe. Zresztą obserwujemy bardzo duże zainteresowanie gminą Jasienica. Nadmienię, że w przeciągu praktycznie od 1998 roku, kiedy zostałem wybrany wójtem, to mieliśmy w granicach 17 tysięcy mieszkańców, dziś już mamy ponad 23 tysiące. No więc To nie to, że u nas rodzi się tyle dzieci, ale ludzie wybierają nasze tereny do osiedlenia się, do założenia swoich gospodarstw, budują domy. Również w tym czasie zmieniliśmy trzykrotnie plan przestrzennego zagospodarowania, aby też dać możliwość ludziom przekwalifikowania terenów na tereny przemysłowo-usługowe, jak również tereny budowlane, mieszkalnictwo jednorodzinne.
Panie wójcie, czy możemy odpowiedzieć na takie pytanie, czy siła gminy Jasienica bardziej polega na atrakcyjności krajobrazowej, czy raczej na tym, że gmina jest przyjazna osobom, które chcą tutaj inwestować, chcą tutaj zakładać swoje przedsiębiorstwa?
Wie pani co, mówiąc szczerze, no, w zależności kto czego szuka, powiem szczerze, bo jeżeli ktoś potrzebuje, aby w ciszy wybudować sobie domek, to mamy takie tereny. Jeżeli ktoś szuka terenu przemysłowo-usługowego, to również mamy takie tereny. Jeżeli ktoś chciałby mieszkać, aby mieć dobrą komunikację, przez gminę Jasienica przebiega droga S1 z trzema węzłami komunikacyjnymi, więc również znajdzie takie tereny, aby mieć możliwość zainwestowania, nie wiem, w usługi, które no, wzmacniają ten region. Jeżeli ktoś chciałby realizować swoje pasje różnego rodzaju zainteresowań sportowych, to również to posiadamy. Więc trudno powiedzieć, że się ograniczamy do jednego nurtu, można powiedzieć, zachęcenia gości i tych, którzy by się chcieli do nas przeprowadzić czy osiedlić. Także wachlarz, tak mówię, rozległość gmin jest bardzo duża, więc no, oferujemy, można powiedzieć, wszystko, co no poza jakimiś kopalniami złota, ale tak to.
Czyli w zasadzie możemy powiedzieć, że na terenie gminy Jasienica każdy na pewno znajdzie coś dla siebie.
Jeżeli komuś tylko spodoba się ten teren, bo to jest chyba podstawa, jeżeli ktoś chce się osiedlić do końca życia, założyć swoją rodzinę i wybudować dom, no to najpierw musi mu się to miejsce podobać. A na pewno nic przykrego go w gminie Jasienica nie spotka.
Panie wójcie, bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo i życzę Państwu udanego roku, który prawie co się rozpoczął i żeby wszystkie te życzenia, które przy stole wigilijnym Nowego Roku Państwo i Pani otrzymaliśmy, aby one były spełnione.
A my życzymy gminie Jasienica nadal takiego wspaniałego rozwoju.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.